Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Wieczorne Przemyślenia. Dla tych, którzy są nowi na kanale i nie wiedzą, to mogą sobie sprawdzić na playliście. Jest taka playlista Wieczorne Przemyślenia i tam jest już kilka filmów co jakiś czas, jak mam jakąś wenę twórczą albo jak mam coś ciekawego do powiedzenia, to nagrywam taki filmik, który czasami nie jest związany bezpośrednio z inwestowaniem, z kryptowalutami, czasami bardziej, czasami mniej, ale według mnie warty do posłuchania. Tytuł dzisiejszego odcinka to Spowiedź hodlera. Zaraz, zaraz tutaj, ale o co chodzi? Jaka spowiedź hodlera? Prezes nagrywa film Spowiedź hodlera, przecież prezes jeździ po hodlerach, mówi, że to źle tak holdować i w ogóle o co tu wszystkim chodzi? Otóż tak, jestem byłym hodlerem. Od 2011 roku holdowałem bitcoina. Dobra, zacznijmy od początku. Jak to się wszystko zaczęło? Była bańka w 2011 roku na bitcoinie. Ponad $30 cena osiągnęła bitcoina. Dowiedziałem się z internetu o bitcoinie i strasznie mi się ten bitcoin spodobał. Myślałem, no rewelacyjny pomysł, no po prostu rewelacja. Muszę w to zainwestować, nie wiem, nie było jeszcze wtedy takich naganiaczy, naciągaczy YouTube'owych jak są teraz. Były inne bajery, było cała masa różnych piramid finansowych, które żerowały właśnie na bitcoinie. No ale to temat może na inny film. Jak się dowiedziałem o bitcoinie, bez jakiegoś większego przygotowania, kupiłem. Kupiłem za 15, może za 14 dolarów bitcoina. Następnego dnia spadło. Mówię, no to trzeba jeszcze dokupić. Jak spadło, trzeba dokupić. I załadowałem się pod korek, jak to niektórzy mówią. Za wszystko, co mogłem sobie pozwolić na jakieś inwestycje, kupiłem. Co się działo dalej? Cena zaczęła spadać. Coraz bardziej. Pierwsza noc nieprzespana. Kolejna tak. No ale jak? Taki rewelacyjny projekt. Uwierzyłem w niego. Naprawdę wydawał mi się mega rewolucyjny. Rewolucyjne rozwiązanie. No nie może spadać. No nie może spadać, no i spadało.
No i tak spadało. Coś próbowałem może gdzieś kupić, sprzedać, no nic to nie dawało. Zasadniczo głównie trzymałem to, co miałem. Psychicznie czułem się paskudnie. I teraz co? Kupowałem moje pierwsze bitcoiny na giełdzie Bitomat. Taka pierwsza giełda, której już nie ma. No i giełda pewnego dnia padła. Z czym padła? Tak, padła z moimi bitcoinami na tej giełdzie. Tak, wtedy prezes nie był taki mądry, nie wiedział, że trzeba dywersyfikować. Co prawda, jeżeli chodzi o dywersyfikację, to tu nie można było za bardzo dywersyfikować na inne projekty, bo innych nie było kryptowalut. Na inne giełdy też tak średnio, bo były 3 na krzyż. Oczywiście można było przelać bitcoiny na portfel. Tak, tak. Wszyscy są tacy mądrzy po szkodzie. Ale całe szczęście znalazł się MT. Gox, który uratował giełdę Bitomat i przejął całą giełdę i nikt nie stracił pieniędzy. Uff, odetchnąłem. Teraz to już z górki będzie. Tak mi się tylko wydawało. Niestety cena dalej spadała, a ja dalej trzymałem. Wtedy już wiedziałem, że nie można trzymać na giełdzie. Tak, już przelałem na portfel, zrobiłem sobie kopię portfela. Tak, kilka kopii, jakby się okazało, zabezpieczyłem odpowiednio dużym hasłem. Tak, ale cena nadal spadała, aż osiągnęła cenę około 2 dolarów. Pomyślałem sobie, kurczę, jaka fajna cena, teraz to bym sobie kupił trochę bitcoinów, ale już nie miałem za co, bo załadowałem się pod korek przy cenie 14 dolarów. Mówię, no chociaż trochę, tak żeby mi nie było na otarcie łez, że sobie kupię w dołku. Kupiłem sobie jakieś drobniaki na otarcie łez. Rzeczywiście cena to był dołek, cena odbiła, potem szło już w górę. I tutaj nadzieja, tak jak był strach i panika, jak spadało, była bessa, tak nadzieja. Nadzieja, że będzie dobrze, że cena osiągnie upragniony cel. Jaki był ten mój upragniony cel? Ubzdurałem sobie, że cena 10 tysięcy dolarów to jest to, co ja chcę, żeby bitcoin doszedł do 10 tysięcy dolarów. W 2011 roku, gdzie kosztował kilkanaście dolarów. Gdzie jak mówiłem komuś, że inwestuję w bitcoina, to pukał się po głowie i patrzył na mnie z politowaniem.
Jak na jakiegoś odszczepieńca. Tak, wtedy sobie ubzdurałem, że bitcoin będzie kosztował 10 tysięcy dolarów. Kiedyś nawet taki zakład gdzieś ktoś zrobił, nawet billboard taki był w Stanach. Zakład, że bitcoin będzie kosztował 10 tysięcy dolarów. Jakoś nie wiem, jak ta sytuacja się rozwinęła, czy te osoby dotrwały, które tam się założyły, kto się tam z kim założył. No ale naprawdę tak sobie to wtedy ubzdurałem, że będę trzymał, będę trzymał, naprawdę będę trzymał, aż dotrzymam do tych 10 tysięcy. To musowo musi dojść. Naprawdę musi dojść. To jest po prostu taka cena musi być i koniec. Będę trzymał. Do końca. Do końca świata może nie, 10 tysięcy mi wystarczy. Potem cena rosła, była jakaś jedna bańka, druga. Przytrzymywałem te bańki, wszystko fajnie wyglądało. Taka gigantyczna bańka była w 2013 roku. Bitcoin przekroczył 1000 dolarów, już witałem się z gąską, już prawie, prawie, ale padła giełda MTGOX. Oj, co za pech. Gdyby nie padła giełda MTGOX, to na pewno już w 2014 to już na bank 10 tysięcy, no to wszystko przez tą giełdę i w ogóle to systemy złe, nie, to wszyscy źli byli, to wszystko miało być 10 tysięcy i nie było. No dobrze, tak jak już mnie chciwość ogarnęła w 2013 roku, pod koniec, tak zaczął się rok 2014. Pęknięcie bańki. I strach mnie ogarnął. Co to będzie? Cena spada. Już było 1000 dolarów, jest 800. Dalej spada. No ale ja tu doświadczony, przez lata trzymałem, to będę dalej trzymał. No przecież taki mam cel. Założyłem sobie 10 tysięcy dolarów. Trzymam do końca. Nie puszczę. Cena dalej spada. Przyszedł rok 2015, styczeń. Cena w okolicy 200 dolarów. A jeszcze tutaj wróćmy do tej ceny 2 dolarów, bo okazało się, że wtedy co ja kupowałem, to już byłem na stracie prawie 90% kapitału. Czyż to nie wygląda trochę podobnie jak teraz ci, co kupili w okolicy górki? Czy też już czasem nie są blisko 90% straty? Ja tą stratę wytrzymałem. Naprawdę. Sam już nie wiem, jak to mi się udało zrobić, no ale naprawdę kosztowało mnie to dużo zdrowia. Dobra, 2015 styczeń, 200 dolarów za bitcoina, już był za 1000, spadł do 200. O Jezu, a może już nie wzrośnie? A może to była ostatnia bańka? Co teraz? Co teraz? Nie, spokojnie. Mówiłem, że będzie 10 tysięcy, trzymam dalej. No i niestety zdarzyły się okoliczności, których nie do końca mogłem przewidzieć, no pewno część mogłem przewidzieć. Zacząłem potrzebować gotówki.
Ach, przydałoby mi się teraz trochę sprzedać, ale jak? Przecież było po 1000, jest 200, no gdzie, jak? Co zrobić? Sprzedać już coraz mniej pieniędzy. Przydałaby się gotówka. A tu nie ma. I właśnie hold. Wtedy tak sobie zdałem sprawę, hold. Czym się może skończyć taki holding, trzymanie i wiara w coś? Może się skończyć tym, że może się zdarzyć wcześniej, że będę potrzebował jednak pieniędzy. I będę musiał sprzedać na stracie, na przykład 90%, bo mnie tak przyciśnie. Jakoś wcześniej nie brałem tego pod uwagę, bo to wszystko tak się fajnie układało. No, ale wtedy jakoś tak się fajnie nie ułożyło. Co tu zrobić, co tu zrobić? Jak to zrobić, żeby zarobić, a nie... No naprawdę to były ciężkie czasy. I co zrobiłem? Co zrobiłem? Zacisnąłem zęby, będę trzymał dalej. Wytrzymam. Będę jadł chleb z masłem, nie, ze smalcem. Nie, nawet nie będę smarował niczym. Suchy chleb zjem. Tak, zjem suchy chleb, ale będę trzymał. Oczywiście nie było aż tak strasznie, że musiałem jeść suchy chleb. No ale sytuacja moja materialna nie wyglądała za ciekawie. No, patrząc z perspektywy, że już był po $1000, a jest 200, a może spadnie. Ale gdybym teraz wypłacił, sprzedał, to naprawdę by mi to dało. Naprawdę by mi to dużo pomogło, no. Naprawdę. Biłem się z myślami, co zrobić, co zrobić, no to... Ale teraz, no przecież już... No ale jak? No przecież, no naprawdę ciężkie dylematy. Jak to zrobić? No już wtedy zacząłem się edukować. Przy okazji grałem też na Forexie, na akcjach, więc już nabyłem trochę doświadczenia. Wiedziałem już, gdzie jest błąd. Błędem jest holding. To był ten błąd. Właśnie to był ten błąd. Wiedziałem, że jak tego błędu nie naprawię, to będę popełniał kolejny błąd, kolejny, kolejna górka, kolejna bańka i ostatnia się skończy, a ja nic na tym nie zarobię, no bo prędzej czy później się to kiedyś skończy. A może się okazać, że wtedy już beze mnie. Bijąc się z myślami w tym 2015 roku, próbując jakoś wiązać koniec z końcem, Nie martwiąc się o to, co będzie, przy okazji się, jak to przeważnie tak się dzieje w takich sytuacjach, problemy zaczęły się nawarstwiać i dochodzić inne, tak żeby było ciekawiej, żeby nie było nudno w holdingu, bo w holdingu to nigdy nie jest nudno. Nie, nie, tu zawsze coś się dzieje. A najbardziej się dzieje, jak już jest dołek, nie masz pieniędzy, oj, wtedy się dzieje, oj, się dzieje, naprawdę się dzieje. Dobrze, nie będę was trzymał w niepewności. Wytrzymałem, tak, wytrzymałem ten hold. Ci, którzy oglądają moje filmy, pamiętają też pewno film, gdzie Bitcoin przekroczył 10 tysięcy dolarów. Jak nie pamiętacie, możecie sobie do niego wrócić. Tak, wytrzymałem do 10 tysięcy dolarów za Bitcoina. Okupione to było nieprzespanymi nocami, zszarganymi nerwami. Ale ta sytuacja z 2015 roku dała mi do myślenia, że nie mogę tak więcej robić. Bo tak naprawdę ja już tutaj pominąłem całą masę sytuacji, czyli to, że plajtowały giełdy. Odkąd ja się zajmuję kryptowalutami, padło ponad 20 giełd, na których handlowałem. Ponad 20 giełd padło. Naprawdę działy się różne straszne rzeczy, no ale miałem więcej szczęścia niż rozumu. Pierwsza sytuacja, padnięcie giełdy Bitomat, która mi jak gdyby otrzeźwiła mnie i nauczyła wiele takich podstaw, że nie możemy trzymać wszystkiego w jednym miejscu, nie możemy trzymać na giełdzie. Potem już jak już gdzieś miałem jakieś kryptowaluty, dywersyfikowałem, to podstawa, dywersyfikowałem na różne kryptowaluty. Nie możemy trzymać, nie możemy nastawiać się na jeden projekt. Naprawdę miałem więcej szczęścia niż rozumu, że udało mi się dotrzymać do 10 tysięcy dolarów za bitcoina. Tak, wtedy mogłem odetchnąć. Wtedy skończyłem holding, tak naprawdę to był holding, no tak 2011-2017 na 7 lat. No myślę, że mało osób jest w stanie przetrzymać tyle czasu jeden walor, wierząc w niego tak ślepo, jak ja wierzyłem. Naprawdę mając więcej szczęścia niż rozumu, że po prostu wszystkich tych kryptowalut nie straciłem. Z mojego jakiegoś kręgu znajomych czy ludzi, którym gdzieś tam podzieliłem się swoim pomysłem, no niestety nikomu się to nie udało z różnych przyczyn, czasami niezależnych od nich, czasami z braku wiedzy. Na początku nie było tak jak teraz, gdzie naprawdę jest tutaj już dużo osób, od których można się dowiedzieć, co można zrobić, żeby zabezpieczyć się, jak zabezpieczyć swój portfel, gdzie trzymać kryptowaluty, jak dywersyfikować i tak dalej. Wtedy no ciężko, ciężko, bo wszystko to był taki dziki zachód. Przeważnie ci, co zainwestowali w kryptowaluty, to nigdy wcześniej nie mieli związku z żadnymi inwestycjami, więc to byli tacy ludzie, którzy mieli jakąś wizję, coś im się wydawało, że tak będzie. No ja już się na szczęście wyleczyłem z tych idei bitcoinowych, że to zrewolucjonizuje świat, to waluta przyszłości. No tutaj widzę, co się dzieje, że tak naprawdę rządzi pieniądz. Pieniądz płynie tam, gdzie można zrobić jeszcze większy pieniądz. Jakie można wyciągnąć wnioski z tego filmu? Oczywiście najlepiej, jakby każdy sobie wyciągnął swoje wnioski. Ja wyciągnąłem wnioski w 2015 roku, że popełniłem błąd. Wiedziałem, że jeżeli będę dalej to robił, to albo stracę wszystko, albo dociągnę do tych 10 tysięcy dolarów. Jeszcze była opcja wypłacenia jakichś drobnych, żeby po prostu mieć za co żyć, bo sytuacja mnie do tego zmusiła, że było już niedobrze. I wtedy sobie zdałem sprawę, że wszystko jest fajnie, jak nic się nie dzieje, ale jak się dzieje źle, wtedy już nie ma zmiłuj, nie ma przebacz. Czasami musimy podejmować jakieś decyzje pod wpływem emocji, a emocje są najgorszym doradcą. Naprawdę ciężko psychicznie to znieść i tak naprawdę ja to będę już powtarzał kolejny raz, więcej szczęścia niż rozumu. Teraz jak gdzieś gram na różnych giełdach, czy na Forexie, czy u jakiegoś brokera, zdarza się jakaś sytuacja, że popełnię błąd, założyłem pozycję nie tak, jak powinienem założyć, pomimo jakichś założeń, ale no nie wszystko jest tak idealnie, jakbyśmy chcieli. Wiem, że jest ten błąd. Czasami jeszcze liczę, a może jednak się uda. No i czasami się nie udaje, no przeważnie się nie udaje. I wtedy myślę sobie, ale dlaczego? Przecież równie dobrze mogło to pójść górą, a nie dołem. Wtedy sobie przypominam, tak, ale miałem szczęście gdzie indziej i może tamto szczęście już zostało wyczerpane na ten moment i nie ma co liczyć na to, że za każdym razem, że gdzieś popełnię błąd, ktoś mi poda pomocną dłoń, pomoże, wyciągnie, powie tak, będzie dobrze. Czasami jesteśmy zdani tylko na siebie i nie ma co jednego błędu tuszować kolejnym błędem, bo to prędzej czy później się źle skończy. Każdy ma jakąś odporność psychiczną.
No i musimy sobie zdawać sprawę, że możemy pęknąć w najmniej oczekiwanym momencie. Podstawa w inwestowaniu, czy długoterminowym, czy krótkoterminowym, czy w spekulacji, to jest money management, czyli zarządzanie kapitałem. Zarządzanie kapitałem oznacza, że chronimy zarobiony kapitał i staramy się, jak już coś zarobimy, to zachować, utrzymać, a zamykać pozycję, kiedy ten kapitał nam ucieka. Dopiero wtedy, kiedy przestałem być hodlerem, mogłem przejść na wyższy poziom spekulacji czy inwestycji. Niestety, ale bycie hodlerem nie uczy nas niczego. Ja miałem bardzo dużo szczęścia, czego Wam również życzę, ale miejcie świadomość, że w ten sposób nie da się długoterminowo i regularnie zarabiać pieniędzy.